Tak mogłaby wyglądać przyszłość w Hamburgu. Bez samochodów, za to z dużą ilością zieleni. Raj dla wszystkich tych, którzy jeżdżą na rowerze lub spacerują. Ale rzeczywistość nadal wygląda tak. Bardzo to martwi hamburskiego grafika Jana Kamenskiego, który chce, by na ulicach nastąpiły zasadnicze zmiany, dlatego tworzy i animuje miejskie utopie.
Den Anfang hat das Projekt zu Beginn von Corona gehabt.
Projekt rozpoczął się na początku pandemii.
Ich habe mich umgesehen und habe mir gedacht, ich möchte nicht mehr länger warten auf den so dringend nötigen Wandel, sondern wollte selbst meinen Beitrag leisten.
Rozejrzałem się dookoła i pomyślałem, że nie chcę dłużej czekać na zmianę, która jest tak potrzebna i pilna, ale że sam chcę się do niej przyczynić.
Als visueller Gestalter war dann klar, ich kann Stadträume verändern.
Dla mnie jako projektanta wizualnego stało się jasne, że mogę zmieniać przestrzeń miejską. Pomysł Jana Kamenskiego to odmienić szare ulice i ponure place na całym świecie, przynajmniej w animacjach, jak ta tutaj, w Nowym Jorku w USA. Czy w Brukseli, stolicy Belgii. Lub w stolicy Niemiec, Berlinie. Uruchomił również własne kanały w mediach społecznościowych pod nazwą Utopia dla rowerzystów.
Es braucht mehr Platz fürs Fahrrad und mehr Fahrräder, damit die Genialität des Fahrrads voll zum Tragen kommt.
Musi być więcej miejsca na rowery i więcej rowerów, aby można było w pełni wykorzystać cały geniusz tego pojazdu. Po pierwsze jest niskoemisyjny, po drugie zajmuje niewiele miejsca w porównaniu z innymi środkami transportu i jest wszechstronny.
Es ist zum einen emissionsarm, es verbraucht wenig Platz im Vergleich zu anderen Fortbewegungsmethoden und es ist vielseitig einsetzbar.
W sąsiadującej z Niemcami Holandii utopie Jana Kamenskiego są już częściowo rzeczywistością. Na przykład w Utrechcie, czwartym co do wielkości mieście w Holandii. Codziennie jeździ tu rowerem około 125 tysięcy osób bez względu na pogodę. To więcej niż co trzeci mieszkaniec. Bardzo cieszy to Chrisa Bruntleta, eksperta do spraw komunikacji, który pracuje dla holenderskiej ambasady rowerowej. To sieć prowadząca kampanię na rzecz zwiększenia liczby rowerów. Brundtlet lubi jeździć po Vredenburgu, najbardziej uczęszczanej ścieżce rowerowej w Holandii. Codziennie korzysta z niej około 33 tysięcy rowerzystów. Kiedyś była to droga wielopasmowa, intensywnie użytkowana przez samochody.
Unfortunately, a lot of cities, cycling is still just for the fit and the brave and the really risk-tolerant people who are willing to rub shoulders with motor vehicles.
Niestety w wielu miastach jazda na rowerze jest wciąż dedykowana tylko dla osób sprawnych, odważnych i tolerujących ryzyko.
But that's not the vast majority of people who live in that city.
Ludzi gotowych ocierać się o samochody, a to nie jest zdecydowana większość mieszkańców.
They want to be able to tune out and just enjoy their commute.
Ta większość woli cieszyć się spokojnym dojazdem do pracy.
And when you provide safe, separated space for cycling, you're going to attract more of those casual users, a lot of women, a lot of children, a lot of the elderly, people with physical disabilities.
Gdy wydzielimy bezpieczną przestrzeń dla rowerów, przyciągniemy więcej użytkowników. Wiele kobiet, dzieci, osób starszych, osób z niepełnosprawnością fizyczną. Od 2019 roku Utrecht posiada największy na świecie parking rowerowy. Te tablice pokazują, czy jest jeszcze wolne miejsce. Tuż przy dworcu głównym można zaparkować 12,5 tysiąca rowerów. To tylko jeden z wielu przykładów pokazujących, jak przyjazna rowerzystom jest Holandia. Kraj znany jest z rozwiązań, które są pragmatyczne i estetyczne jednocześnie. Na przykład most Dafne Schippers, który prowadzi przez dach szkoły i łączy dwie części miasta. Wielu jest zachwyconych taką jazdą na rowerze.
It's just so much more convenient to travel around the city on a bike.
Po prostu wygodniej jest poruszać się po mieście na rowerze, jest o wiele szybciej i przyjemniej.
It's so much quicker and more fun.
W Hamburgu Jan Kamensky wciąż marzy o takiej rzeczywistości. Teraz chce przynajmniej zainicjować debatę na ten temat.
Dadurch, dass ich vorauspresche, biete ich die Möglichkeit für Diskurs.
Wybiegając w przyszłość, stwarzam możliwość dyskursu, to znaczy, że w ten czy inny sposób prowokuję debatę.
Das heißt, so oder so provoziere ich damit eine Auseinandersetzung.
Jan Kamensky ma nadzieję, że jego utopia nie pozostanie utopią i że nie tylko jego rodzinny Hamburg, ale także inne miasta, jak na przykład Paryż, staną się w niedalekiej przyszłości rajem dla rowerzystów, o jakim na razie może tylko pomarzyć.